Cześć kochani! Dzisiaj jest naprawdę wielki dzień, dzień nowego początku. Dlatego właśnie w tych energiach chciałam nagrać dla Was te informacje dotyczące właśnie piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. A następnie opowiem o tym, jak buduje się energia do nowiu w rybach i o samym nowiu, który wydarzy się trzynastego marca o godzinie jedenastej dwadzieścia trzy. Ale zacznijmy od tego, że dzisiaj mamy na niebie koniunkcję Merkurego z Jowiszem. Czyli Merkury, nazywany posłańcem bogów, spotyka się dziś z Jowiszem, panem niebios, odpowiedzialnym za prawo. I dzisiaj właśnie ustanawia prawo nowego początku, a raczej ogłasza powrót do jedynego właściwego prawa, obowiązującego w całym wszechświecie, prawa naturalnego. Planeta Jowisz, której w czasach Babilonu przypisano rolę Pana Nieba, który sprzeniewierzył się prawu naturalnemu i w okrutny sposób niszczył moc kobiecej kreacji, dziś można powiedzieć, że zaczyna odzyskiwać rozum i wraca na dobrą drogę. Wiąże się to z zakończeniem potężnych cykli kosmicznych, a piękną zapowiedzią tego, co dzieje się właśnie dzisiaj, był dzień przesilenia jesiennego dwudziestego trzeciego września dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy pojawił się na niebie specyficzny układ planet, odpowiadający dokładnie starożytnym przekazom bogiń z czasu Sumeru, który pewnie wszyscy dobrze znamy. Niewiasta obleczona w słońce, a księżyc pod jej stopami, a na jej głowie korona z dwunastu gwiazd. I tak gwiazdozbiór Panny, którego patronką jest Ceres, która uosabia wielko, wielką macierz, pramatkę, został faktycznie w tym dniu udekorowany koroną składającą się częściowo z gwiazd gwiazdozbioru Lwa oraz trzech planet naszego Układu Słonecznego: Wenus, Merkurego i Marsa. Słońce faktycznie znajdowało się w jej włosach, a pod jej stopami był księżyc. Żeby tego było mało, właśnie Jowisz, uosobienie prawa i najwyższej władzy patriarchatu, kłaniał się pannie, będąc w dniu przesilenia na wysokości jej kolan, a w gwiazdozbiorze Panny przebywał ponad dziewięć miesięcy. Jakby w ten sposób zapowiadał narodzenie się czegoś zupełnie nowego. Następnie przekaz mówi o tym, że kobieta udaje się w odosobnienie na tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, które właśnie mijają dzisiaj. A więc dzisiaj, podczas tej koniunkcji, Merkury, jako boski posłaniec, otrzymał od Jowisza ustanowienie na nowo na ziemi powrotu do jedynego właściwego prawa, naturalnego prawa kosmicznego, gdzie nadrzędnym prawem jest wolność, wolność żywej istoty, każdej żywej istoty, szacunek dla każdego życia i jedność ze wszystkim, ze wszystkim, co nas otacza.
Wyobraźmy sobie koło zodiakalne. Ma dwanaście części, dwanaście tak zwanych domów zodiakalnych. I właśnie dwunastym, ostatnim domem są ryby. Czyli era ryb była ostatnią dwunastą erą trwającą około dwa tysiące sto pięćdziesiąt lat i zamknęła tym samym ogromny cykl trwający około dwadzieścia sześć tysięcy lat. Znany jest też jako, ta, ten okres czasu jaki, jako rok platoński. Skończyły się wraz z nim kontrakty, które zostały wtedy ustalone i umowy zniewalające ludzkość na ten właśnie okres czasu. Dlatego teraz Jowisz musi przywrócić naturalne prawo kosmiczne, a my mamy możliwość wyzwolenia, odrodzenia i rozpoczęcia nowego, tego wielkiego cyklu, ale opartego już na prawie naturalnym i suwerenności ludzkości. To przesłanie niosła również już, już ze sobą wielka koniunkcja, która wydarzyła się dwudziestego pierwszego grudnia, gdzie Jowisz spotkał się ze swoim głównym wykonawcą, czyli Saturnem, i oznajmił mu, że ich czas utrzymywania tej okrutnej farsy na Ziemi kończy się. No i trzeba uwolnić ludzkość. Na to Saturn oczywiście zareagował oporem na całej linii, jak to Saturn, ale Jowisz tłumaczył mu dalej, że niestety ma naciski z góry, że umowy dobiegły końca i nie ma wyjścia. Trzeba odrzucić sztuczne schematy i przywrócić prawo naturalne. I tak dzisiaj Merkury po raz trzeci spotyka się z Jowiszem od początku roku. Najpierw zamykał stare sprawy. Teraz, dzisiaj ogłaszają nowy początek. Ta koniunkcja Merkurego z Jowiszem tworzy również trygon do północnego węzła księżycowego, który wskazuje kolektywną drogę przeznaczenia całej ludzkości. Więc zobaczcie, czy to nie jest fascynujące, jak to wszystko układa się w jedną całość? Przepowiednia z Sumeru, templariusze i ich katedry, w których umieszczali datę dwudziestego trzeciego września dwa tysiące siedemnastego roku. Układ gwiazd i planet, który faktycznie miał miejsce na niebie i dzisiejsza koniunkcja kończąca czas wskazany w przekazie. Pasjonująca sprawa, no nie? Musimy też pamiętać, że to, co dzieje się w energii, potrzebuje czasu, żeby się zagęścić i zmaterializować tu na Ziemi. Ale te procesy już się dzieją, więc miejmy nadzieję, że jak najszybciej zobaczymy efekty tych energetycznych działań tu, na Ziemi. I tak właśnie budujemy tą energię do nowiu, do nowiu w znaku ryb, gdzie znajduje się w wywyższeniu nasza Wenus, o czym nagrałam osobne wideo, bo to niesie dla nas potężną energię wewnętrznej transformacji.
W znaku ryb jest już od dłuższego czasu Neptun, władca ryb. Czyli jest to bardzo, bardzo silna energia, bo znajduje się Neptun w swoim domu. Jest tam obecnie Słońce. No i oczywiście podczas nowiu będzie tam również Księżyc. Więc jak widać, nów odbędzie się w domu pełnym bardzo silnej energii. Przypomnę, że Mars od czwartego marca jest już w znaku Bliźniąt. O tym również nagrałam osobny film, bo ta energia będzie determinować nasze działania przez kolejne dwa miesiące. A o czym przede wszystkim będzie ten nów w znaku ryb? Ten nów jest inauguracją prawdziwego, naturalnego nowego roku i nowego wielkiego cyklu. Czasem zakończenia starych procesów i odrodzenia się na nowo. Tak jak robi to teraz cała Matka Ziemia wokół nas. Ponieważ ryby są symbolem zakończenia całego procesu, bilansu zysku i strat. Co mamy, co nam się udało zrobić w ostatnim roku? Co popchnęliśmy do przodu? Co stworzyliśmy takiego, co jest godnym tego, aby kontynuować i zabierać to ze sobą i udoskonalać w kolejnym procesie, który rozpoczyna się wraz ze znakiem barana oczywiście, który jest symbolem nowego początku. I wszyscy teraz będziemy wdrażać nowe. Jednak każdy znak zodiaku na swój własny sposób. Każdy z nas ma inny sposób działania i reagowania na konkretne sytuacje w życiu. A to w dużym stopniu determinuje nasza przynależność do jednej z trzech grup, na które podzielone są wszystkie znaki zodiaku, na tak zwane jakości. I pierwszą jakością jest jakość kardynalna, która jest jakością inicjującą każdy proces, rozpoczynającą w sposób energiczny i innowacyjny coś nowego. Znakami kardynalnymi są baran, rak, waga oraz koziorożec. To od tych znaków zaczynają się chociażby pory roku. Baran inicjuje nowe życie, czyli wiosnę, tak jak teraz. Z całym ognistym zapałem budzi świat do odrodzenia. Rak natomiast roz-, rozpoczyna czas rozkwitu. Jako znak wodny jest jak błękitna, przepełniona emocjami woda, w której odbija się gorące letnie słońce. Następnie waga mówi o zebranej mądrości, o dojrzałym pięknie jesieni. A koziorożec, przepełniony roztropnością i ogromną siłą przetrwania, mówi nam, że idzie zima. Następnie pojawia się jakość stała. Znakami stałymi są byk, lew, skorpion oraz wodnik. To jakość stabilizująca i rozwijająca w piękny sposób to, co zostało zapoczątkowane przez jakość kardynalną. I kończy ten cykl jakość zmienna. Znakami zmiennymi są bliźnięta, panna, strzelec oraz ryby. Tu następuje zakończenie procesu.
Również koniec pór roku. Koniec niosący już pierwsze symptomy nowego. I tak ten uzupełniający się wzajemny cykl możemy przedstawić jako tworzenie jakiegoś idealnego dzieła, gdzie znaki kardynalne przepełnione pasją i nowatorską chęcią działania tworzą szkic, który następnie przejmują znaki stałe, które z tego powierzonego im szkicu tworzą prawdziwe arcydzieło. Z kolei to dzieło już w rozkwicie przejmują znaki zmienne i dają mu wspaniałą oprawę, eksponują w odpowiednim miejscu i podczas tych końcowych działań tworzą już ideę powstania nowego dzieła, wykorzystując podstawy poprzedniego. I przekazują te świeże, jeszcze niejasne swoje pomysły z kolei z, z powrotem znakom kardynalnym, które już po chwili tworzą z tych niejasnych przekazów cudowny kolejny projekt, wyzwanie, do którego przystępują, jak to znaki kardynalne, zawsze ochoczo. I tak w ten piękny sposób jedno uzupełnia drugie. Jedno bez drugiego nie może istnieć. Niekończący się cykl odrodzenia i życia. I właśnie podczas tego nowiu, znaku ryb, który jest znakiem zmiennym, kończymy jeden etap, etap naszego życia, analizujemy go, co nam przyniósł, czego się nauczyliśmy, prowadzimy głęboką introspekcję. Dlatego tak ważne jest, abyśmy w czasie tego nowu, nowiu znaleźli czas na spokojne bycie samemu ze sobą. Bo właśnie wtedy, kiedy mamy możliwość spokojnego zagłębienia się w siebie, możemy wejść w poziom naszego serca i wyciągnąć odpowiednie wnioski, tworząc w ten sposób zdrowe i dobre dla nas zaczątki nowego. Bo przecież wiemy, że każdy koniec niesie ze sobą nowy początek.
A teraz, drogie lwy, Mars w znaku Bliźniąt będzie inspirował dla Was nowe kontakty, nowych sojuszników wspierających Wasze projekty przez następne dwa miesiące. Będziecie miały dużo motywacji do dzielenia się ze światem tym, co robicie, co myślicie. Będziecie czuły potrzebę łączenia się z innymi ludźmi, podobnymi do Was, którzy myślą to samo, czują to samo. A poza tym, po czasie, kiedy Mars był w Waszym dziesiątym domu, kiedy przebywał w znaku Byka, mogliście konfrontować się z wieloma trudnymi sytuacjami, chociażby w pracy, waszą karierą zawodową. Teraz wszystko to zacznie iść zdecydowanie lżej. Nagle poczujecie taka, taki wiatr w żagle i będzie szło wiele rzeczy po waszej myśli. Do tego koniunkcja Jowisza z Merkurym odbywa się u Was w siódmym domu, więc ta energia fajnie łączy się z energią Marsa. Będzie dużo takich ciekawej współpracy, ale też w związkach będzie dużo dobrej energii, opartej na harmonii i takim zdrowym kompromisie, dającym obopólne korzyści.
Natomiast nów, który odbędzie się trzynastego marca w Rybach, dla Was wydarzy się w ósmym domu. Domu związanym z pieniędzmi płynącymi od innych, ale też kredytami, długami, jakimiś zobowiązaniami w stosunku do innych, ale też na przykład spadkami. Może się to też objawiać jakąś propozycją zainwestowania w Twój projekt na przykład, gdzie ktoś daje finanse, Ty dajesz to, co potrafisz. Może to być też jakieś błogosławieństwo z zewnątrz, z tym Wenu-, z tą Wenus, z Neptunem w czasie nowiu. Może przyjść jakieś może wybaczenie, uwal-, uwolnienie od jakichś trudnych obciążeń karmicznych albo umorzenie długu fizycznego na przykład, tego typu energię. Bądźcie tak szczególnie ostrożni, podpisując cokolwiek w tym czasie. Czytajcie dokładnie wszystko, co jest drobnym druczkiem, bo możecie czegoś nie zauważyć, co może mieć spore dla Was konsekwencje w przyszłości. Jedno, na co jeszcze chciałabym zwrócić uwagę, że energia ósmego domu z tym stellium planem w znaku ryb, pełna miłości, spirytualnego podniesienia świadomości, może przynieść do Waszego życia prawdziwy bliźniaczy płomień. Więc bądźcie otwarte, ale i czujne zarazem. A ten czas może okazać się dla Was takim naprawdę bardzo owocnym, pełnym takich wysokich energii, emocji. Więc zasiejcie coś nowego, bądźcie otwarte i powodzenia. Pa!